Dzień dobry Państwu, witam w kolejnym odcinku, w którym omawiam poszczególne punkty mojego programu. Dzisiaj porozmawiamy o polskim rolnictwie, dlaczego należy je chronić, przed czym należy chronić polskie rolnictwo i dlaczego obrona polskiego rolnictwa jest ważna. Zacznijmy od tego, że rolnictwo jest podstawą polskiego bezpieczeństwa żywnościowego. Bezpieczeństwo żywnościowe jest niezwykle ważne, ale niestety bardzo często niedoceniane przez współczesnych polityków. Chodzi o to, że czasem zdarzają się kryzysy, wybucha jakaś wojna, pojawia się embargo, ktoś odcina szlaki handlowe, pojawia się kryzys powodujący zamknięcia granic, ustanie handlu, na przykład jak w trakcie walki z wirusem na samym początku. I bardzo ważne jest, żeby dysponować bezpieczeństwem żywnościowym. Jeżeli zdecydowana większość żywności, a najlepiej prawie cała, jest produkowana na miejscu, to w sytuacji, w której coś złego się dzieje, nie mamy możliwości ściągnięcia żywności z innych państw, na przykład wybucha wojna, kryzys czy nie wiadomo co jeszcze, to my w tym momencie jesteśmy bezpieczni. Nie boimy się tego, że Polacy będą umierali z głodu, nie boimy się tego, że nie będziemy mieli co jeść i z tego powodu Polska będzie musiała wykonać jakieś niepotrzebne, nieprzydatne nam ruchy. Więc bezpieczeństwo żywnościowe jest niezwykle ważne. Były państwa, które się na tym przejechały, na przykład Niemcy w trakcie pierwszej wojny światowej, kiedy nałożono blokadę na handel z Niemcami w trakcie pierwszej wojny, kiedy odcięto różnego rodzaju możliwości handlowe, Niemcy po prostu pod koniec pierwszej wojny światowej nie mieli co jeść. Wyciągnęli wtedy z tego wnioski, od tamtej pory zaczęli dbać o swoje bezpieczeństwo żywnościowe w dwudziestoleciu międzywojennym po to, żeby ta sytuacja się po prostu nie powtórzyła. I Polacy niestety również muszą dbać o swoje bezpieczeństwo żywnościowe, ponieważ nie chcemy, żeby na wypadek jakiegoś kryzysu, a widzimy w ostatnich latach, że niestety co chwilę jakieś kryzysy się pojawiają, nie chcemy znaleźć się w takiej sytuacji, że po prostu zwyczajnie nie będziemy mieli co jeść. Póki co pod tym względem wypadamy naprawdę bardzo dobrze. Polskie rolnictwo póki co jest jeszcze silne. Znalazłem badanie z dwudziestego drugiego roku, Globalny Indeks Bezpieczeństwa Żywnościowego, gdzie zajmujemy dwudzieste pierwsze na sto trzynaście badanych państw. Jest to bardzo dobre miejsce. W innym badaniu dotyczącym suwerenności pod względem produkcji rolno-spożywczej w Unii Europejskiej mamy pierwsze miejsce. Wypadamy najlepiej w całej Unii Europejskiej, bo aż w ośmiu na dwanaście podstawowych kategorii żywności jesteśmy samowystarczalni. Aż w ośmiu na dwanaście daleko za nami są Niemcy, Francja czy Włochy. Więc w tym momencie, gdyby doszło do jakiegoś kryzysu, gdyby wydarzyło się coś naprawdę złego, nie wiem, handel z poza państwami poza Europy zostałby odcięty, to Polacy, polscy konsumenci byliby w najlepszej sytuacji w całej Unii Europejskiej, więc w tym momencie jest naprawdę dobrze. Rolnictwo ma też duży wpływ na polską gospodarkę, jest dla niej ważne. Sektor rolno-spożywczy w tym momencie generuje siedem procent polskiego P K B, osiem procent Polaków jest zatrudnionych w sektorze rolno-spożywczym. Jesteśmy czwartym największym w Unii Europejskiej eksporterem żywności, co oznacza, że rolnictwo jest również ważne dla całej polskiej gospodarki, zresztą to się potem przekłada. Wiadomo, że tą żywność trzeba przetworzyć, trzeba ją gdzieś przewieźć, więc Rolnictwo ma wpływ też na chociażby na transport, na inne sektory naszej gospodarki i po prostu jest dla naszej gospodarki bardzo ważne. Wiele też wskazuje na to, że jeżeli nie będziemy rolnikom przeszkadzać, jeżeli zarówno nasze państwo, jak i Unia Europejska nie będzie robiła jakichś głupich rzeczy, to przed polskim rolnictwem są naprawdę dobre perspektywy. Według wielu analiz do końca dekady Polska może stać się jednym z dziesięciu największych eksporterów na świecie w sektorze rolno-spożywczym. To jest naprawdę bardzo dobry wynik. Możemy znaleźć się pomiędzy takimi rolniczymi potęgami jak Brazylia czy też Francja, ale to jest bardzo ważne, żeby rolnikom nie przeszkadzać. Oni bardzo ciężko pracują, dzięki nim nasza gospodarka się rozwija, dzięki nim mamy to bezpieczeństwo żywnościowe i perspektywy są dobre pod warunkiem, że nie będziemy tym rolnikom przeszkadzać, pod warunkiem, że państwo nie będzie wymuszać na nich różnego rodzaju szkodliwych rozwiązań. A tymi problemami i wyzwaniami, które niestety czekają polskie rolnictwo i mogą zatrzymać rozwój naszego rolnictwa, to jest Zielony Ład unijny, to jest umowa z krajami Mercosur oraz to jest coraz bardziej rosnąca biurokracja, coraz więcej regulacji uniemożliwiających jeszcze wyższy wzrost naszego rolnictwa. Dlatego należy przeciwstawiać dalszemu wdrażaniu Zielonego Ładu w polskim rolnictwie, tej antyrolniczej polityki. Unia Europejska wymyśliła sobie strategię od pola do stołu, która jest elementem tego Zielonego Ładu, która zakłada ograniczenie wykorzystania pestycydów o pięćdziesiąt procent do dwa tysiące trzydziestego roku, nawozów o dwadzieścia procent do dwa tysiące trzydziestego roku i przeznaczenie dwudziestu pięciu procent gruntów rolnych na tak zwane rolnictwo ekologiczne. Problem polega na tym, że obecnie około cztery procent polskich gruntów rolnych przeznaczonych jest na rolnictwo ekologiczne, a te ograniczenia spowodują wzrost ceny nawozów, rozprzestrzeniania się różnego rodzaju szkodników, chorób, wiele plonów nie będzie się absolutnie do niczego nadawać. Zmiany, które próbuje wymusić Europejski Zielony Ład na polskim rolnictwie, są też kapitałochłonne. No i problem polega na tym, że polskie rolnictwo jest rozdrobnione. Przeciętny obszar polskiego gospodarstwa to jest zaledwie dwanaście hektarów, a jeżeli chce się przeprowadzić tego rodzaju zmiany, to trzeba po prostu dysponować dużym kapitałem i polskie rolnictwo takim kapitałem w tym momencie nie dysponuje. Im obszar średni gospodarstwa jest większy, tym te nakłady kapitałowe w przeliczeniu na jeden hektar są po prostu niższe, ale w przypadku rozdrobnionego rolnictwa tego rodzaju wymagania, konieczność tworzenia tego rolnictwa ekologicznego jest po prostu bardzo kapitałochłonna i jest bardzo dużym zagrożeniem dla polskiego rolnictwa. Do tego pojawia się jeszcze wymóg ugorowania. To jest już wielki absurd. Unia Europejska chciałaby, żeby gospodarstwa cztery procent swojej powierzchni ugorowały, w sensie wyłączyły z produkcji, czyli ktoś ma jakąś ziemię i ma cztery procent tej ziemi odłożyć, zaugorować i w ogóle nic tam ma nie sieć. To jest absurd. Wyobraźcie sobie, że mamy fabrykę, gdzie jest dwadzieścia pięć linii produkcyjnych i Unia Europejska mówi, że ok, macie dwadzieścia pięć linii, zapłaciliście za nie, natomiast jedna ma być na stałe wyłączona z produkcji, ponieważ cztery procent waszych mocy produkcyjnych mają być wyłączone, bo tu rolników będziemy ugorować, a tu fabryki będziemy zatrzymywać, żeby nie produkowały tyle, ile mogłyby produkować. To jest po prostu głupota, absurd i zwiększa koszty produkcji, doprowadzi do tego, że żywność będzie w Europie jeszcze droższa. Kolejną konsekwencją tego ugorowania, tych kolejnych wymagań przeznaczania części obszaru na, na rolnictwo ekologiczne jest to, że po prostu spadnie produkcja żywności w Europie. Według różnego rodzaju badań, jeżeli uda się osiągnąć cele tej polityki, to doprowadzi do zmniejszenia produkcji zwierzęcej o dziesięć do piętnastu procent. Inne badania pokazują, że ta produkcja spadnie o dwanaście procent. Spadek ma być wołowiny o dwadzieścia procent, mleka o sześć procent, zbóż o dwadzieścia jeden procent, nasion oleistych o dwadzieścia procent. W konsekwencji mają wzrosnąć ceny żywności w Europie. Według badań najbardziej wzrośnie cena mięsa wołowego aż o pięćdziesiąt osiem procent, wieprzowiny o czterdzieści osiem procent, mleka nieprzetworzonego o trzydzieści sześć procent. W konsekwencji Unia Europejska z eksportera stałaby się importerem żywności. I teraz dygresja. Jeżeli słyszycie jakichś polityków popierających tego rodzaju rozwiązania, czyli Zielony Ład, na przykład Platformy Obywatelskiej, Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, jak oni wam mówią, że zły rząd doprowadził poprzedni do inflacji i oni zadbają o to, żeby ceny były niższe. Nie. To, co oni robią w Unii Europejskiej, ten Europejski Zielony Ład dla rolnictwa, ma za zadanie podnieść ceny żywności. To znaczy ci ludzie proponują i realizują różnego rodzaju działania, których celem jest zwiększenie cen żywności. Nie wiem, czy dobrze to rozumiecie. Tak, polityka polskiego rządu, bo polski rząd, rząd Donalda Tuska to wchodzi w skład tej Europejskiej Partii Ludowej, która rządzi w tym momencie Unią Europejską. Ursula von der Leyen, szefowa Komisji Europejskiej, która też stoi za tymi zmianami, to przecież wywodzi się z Europejskiej Partii Ludowej, wywodzi się z C D U. To ci ludzie wprost chcą doprowadzić do tego, żebyście musieli za mięso w sklepach płacić więcej. To jest ich cel. Więc jeżeli kiedykolwiek zobaczycie jakiegokolwiek polityka Platformy, Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, Lewicy, który coś tam będzie mówił o inflacji albo coś tam będzie mówił o cenach, to miejcie z tyłu głowy. Ten człowiek, jego partia popiera to, żeby ceny żywności były wyższe. To nie koniec zmian. We wrześniu dwudziestego czwartego roku Komisja Europejska przedstawiła raport różnego rodzaju ekspertów pokazujący propozycje na przyszłość, co dalej Unia Europejska jeszcze mogłaby zepsuć w rolnictwie. I wśród rekomendacji, które ci eksperci przedstawili Komisji Europejskiej, mamy ograniczenie spożycia produktów odzwierzęcych, wprowadzenie dopłat do dobrowolnego zamykania gospodarstw hodowlanych, promocja zamienników mięsa, wprowadzenie systemu handlu emisjami w rolnictwie. To się skończy dokładnie tak jak wprowadzenie handlu emisjami w energetyce, czyli mamy drastycznie rosnące ceny prądu, to ci ludzie chcą, żeby tak samo drastycznie rosły ceny żywności i żeby tej żywności po prostu było mniej.
Co więcej, Komisja Europejska wydaje mnóstwo pieniędzy na organizacje lobbingowe, które mają lobbować w Parlamencie Europejskim różnego rodzaju europosłów za tym, żeby popierali tego rodzaju bzdury, to znaczy, żeby głosowali za tym, żeby żywności było mniej, żeby trzeba było ją ściągać spoza Europy oraz żeby ceny tej żywności były wyższe. Dlatego trzeba powiedzieć to jasno, Europejski Zielony Ład jest zagrożeniem zarówno dla polskiego rolnictwa, jak i dla polskich konsumentów. Konsekwencją Zielonego Ładu będzie utrata bezpieczeństwa żywnościowego, trzeba będzie ściągać żywność z zagranicy, będzie wzrost cen kosztów żywności, w szczególności mięsa. Jeżeli lubicie mięso, to niestety, jeżeli te programy będą realizowane, to jego ceny drastycznie wzrosną, dostępność mięsa drastycznie spadnie, będzie po prostu coraz gorzej. Wiele gospodarstw rolnych będzie po prostu upadać, bo ludzi nie będzie stać na to, żeby kupować tak drogą żywność, przestawią się na coś innego, na różnego rodzaju zamienniki produkowane przez wielkie korporacje. To jest przyszłość, którą nam tutaj proponuje Komisja Europejska, do której chcę doprowadzić i moim postulatem, moją obietnicą jako kandydata na prezydenta jest to, że będę tak bardzo wkładał kij im w szprychy, jak tylko się da. W sensie zablokuję wprowadzenie w Polsce Europejskiego Zielonego Ładu dla rolnictwa. Będę bronił polskich rolników, będę bronił polskiego rolnictwa przed Unią Europejską, przed Zielonym Ładem, przed tymi wszystkimi ograniczeniami. Rolnik ma prawo produkować żywność, a konsument ma prawo jeść tą żywność i tu nikt się pomiędzy nich nie powinien wtrącać. Mówiłem o tym, że Unia Europejska chce, żebyśmy przestali być eksporterem żywności, mieli być importerem, to znaczy będziemy ściągać żywność spoza Unii Europejskiej. Tu dochodzimy do drugiego punktu, bo skąd my mamy ją ściągać? No wymyślili, że mamy ją ściągać z Ameryki Południowej, z Argentyny, Brazylii, Urugwaju, Paragwaju, czyli z państw tworzących taką Unię Gospodarczą Mercosur. Plan jest taki, żeby znieść ograniczenia w handlu żywnością z tymi krajami Ameryki Południowej w wielu obszarach, to ma, znaczy zniesienie ceł na ponad dziewięćdziesiąt procent towarów, otwarcie rynku europejskiego na produkty rolno-spożywcze, znaczy mają być bezcłowe kontyngenty na sprzedaż drobiu, cukru, miodu, serów, proszków, odżywek dla dzieci, kukurydzy, wołowiny, obniżenie też cła na wołowinę i wieprzowinę. I do czego to doprowadzi? Doprowadzi to do zalewu Unii Europejskiej żywnością z Ameryki Południowej. I jakie tu są problemy? Bo widzę je dwa. To znaczy co do zasady, wolny handel mi się podoba, wolałbym, żeby nie było ceł, żeby państwa handlowały ze sobą w sposób absolutnie nieskrępowany. Natomiast są dwa problemy. Pierwszy jest to zagrożenie dla naszego bezpieczeństwa żywnościowego. Jeżeli amerykańska żywność podbije Unię Europejską, podbije też Polskę, jeżeli ich towary będą chętniej kupowane przez konsumentów niż nasze, to w konsekwencji nie będzie w Polsce rolnictwa. Stracimy bezpieczeństwo żywnościowe, o czym mówiłem. Jeżeli dojdzie do jakiegoś kryzysu, wojny, Epidemii, nie wiem, jakiegoś embarga, wojen celnych, nie wiadomo czego, to co się okaże, że Unia Europejska będzie odcięta od żywności, ponieważ tak to się wszystko ułoży, że żywność będzie ściągana z Ameryki Południowej. A wrzut oka na mapę pozwala stwierdzić, że do tej Ameryki Południowej to mamy ładny kawałek i łatwo jest nas odciąć od handlu z Ameryką Południową. Co znaczy, że nie będziemy mieli swojego rolnictwa, a nie będziemy w stanie handlować, to na wypadek kryzysu nie będziemy mieli co jeść. I to jest bardzo duże zagrożenie. Drugim powodem jest to, że dochodzi wtedy do nieuczciwej konkurencji, ponieważ rolnicy z Polski, z Unii Europejskiej mają Europejski Zielony Ład, mają mieć te podwyższane normy stosowania pestycydów czy różnego rodzaju innych środków. Mają obowiązek ugorowania, przeznaczania części swoich obszarów rolnych na jakąś produkcję ekologiczną i mnóstwo innych reguł i regulacji, które sprawiają, że produkcja siłą rzeczy robi się droższa. Jeżeli w sytuacji, w której swoich rolników obciążamy tymi wszystkimi regulacjami i dopuszczamy do wolnego handlu z państwami, które nie mają tego rodzaju regulacji, to dochodzi po prostu do nieuczciwej konkurencji. Spójrzmy chociażby na pestycydy. Brazylijczycy, Argentyńczycy nie mają tego rodzaju ograniczeń. Jedna trzecia pestycydów stosowanych w Brazylii jest w ogóle zakazana w Unii Europejskiej. Glifosat, który przez W H O został sklasyfikowany jako rakotwórczy, to jest jeden z najlepiej sprzedających się pestycydów w całej Brazylii. Dopuszczalne stężenie tego środka w wodzie pitnej w Brazylii jest pięć tysięcy razy większe niż w Unii Europejskiej. Podobne statystyki dotyczą hormonów dla zwierząt, które w Unii Europejskiej są zakazane jako szkodliwe dla zdrowia człowieka, a w Brazylii i Argentynie są stosowane powszechnie. Czyli dojdzie do sytuacji, kiedy na rolnikach z Europy nakłada się na nich bardzo dużo ograniczenia, bo żywność musi być zdrowa i tak dalej, po czym otwieramy się na handel z państwami, gdzie tych ograniczeń po prostu nie ma. I te wszystkie pestycydy, te wszystkie glifosady, te wszystkie różnego rodzaju hormony trafią po prostu na nasz rynek i będą konkurować z naszą polską zdrową żywnością. Teraz według różnego rodzaju badań największe negatywne skutki odczuje rynek drobiu, wołowiny, cukru, miodu oraz sera. No i tak się przypadkiem oczywiście składa, że Polska jest największym eksporterem drobiu w całej Unii Europejskiej, a na świecie lepsi są od nas tylko Stany Zjednoczone i Brazylia. I w tym momencie właśnie Brazylia zaleje Unię Europejską swoim drobiem i kto będzie najbardziej poszkodowany? No oczywiście Polska. Kolejnym problemem jest to, że tak jak już mówiłem, rolnictwo w Polsce jest dosyć rozdrobnione, ten średni obszar gospodarstwa to jest zaledwie dwanaście hektarów, a w Argentynie sześćset hektarów, w Urugwaju trzysta sześćdziesiąt, w Paragwaju ponad sto hektarów. W związku z czym to jest wielkoobszarowe rolnictwo, w którym Polsce po prostu będzie ciężko konkurować, zwłaszcza że oni nie mają tych regulacji, które mają Polacy. A kto na tym korzysta?
No państwa przemysłowe, które u siebie nie mają tak rozwiniętego rolnictwa, przede wszystkim Niemcy. W związku z czym trzeba jest zupełnie oczywiste, że to Niemcy za tym stoją. Wymyślili sobie, że zniszczą rolnictwo w Europie, na którym za bardzo nie zarabiają, po to, żeby kupować tanią żywność z Ameryki Południowej, a w zamian za to będą sprzedawali wyroby ze swojego sektora przemysłowego do Ameryki Południowej. I na tym polega ten plan. Na tym, żeby Niemcy mogli kupić żywność z Argentyny, z Brazylii, a w zamian za to, żeby tam mogli sprzedać bez ceł swoje towary przemysłowe. Kto na tym zyskuje? Niemcy. Kto na tym traci? Polacy. I tak wygląda cały mechanizm, to znaczy Niemcy mają na tym zarobić, my mamy na tym stracić i nie widzę żadnego powodu, żeby Polska się na to zgadzała. Nie mamy w tym żadnego interesu. Musimy dbać o swoje bezpieczeństwo żywnościowe, polskie rolnictwo, dlatego jeżeli uda mi się wygrać te wybory, to zablokuję możliwość wejścia w życie umowy Mercosuru. Polska po prostu nie będzie tego ratyfikowała. Doprowadzimy do zablokowania zarówno Europejskiego Zielonego Ładu, jak i umowy Mercosur z Ameryką Południową. Te dwie rzeczy są szkodliwe dla polskiego rolnictwa. Kolejny postulat to oczywiście również zatrzymanie nieuczciwej konkurencji z Ukrainy. Tu mechanizm jest ten sam. W momencie, w którym Rosja napadła na Ukrainę, Unia Europejska otworzyła e, granice, otworzyła Europę na handel z Ukrainą i doszło do nieuczciwej konkurencji, to znaczy żywność ukraińska nie spełniająca żadnych europejskich norm, gdzie nie ma tych wszystkich regulacji, Zielonego Ładu i tak dalej, gdzie rolnictwo jest bardzo wielkoobszarowe, po prostu zalało Europę. Żebyście rozumieli skalę tego, na przykład import zboża wzrósł wtedy z Ukrainy rok do roku o siedemnaście tysięcy procent. Import kukurydzy o trzydzieści tysięcy procent. Sprowadzono cztery miliony ton zbóż i roślin o wartości ponad sześciu miliardów złotych i większość tego zboża po prostu nie spełniała naszych polskich norm. Dlatego do tego również należy nie dopuszczać. Jako prezydent Polski będę stał na straży tego, żeby nie dochodziło do nieuczciwej konkurencji. Jeżeli Ukraina ma inne normy niż Polska, to nie powinno tutaj być możliwości do nieskrępowanego sprzedaży swoich towarów. Musicie też wiedzieć, że rolnictwo na Ukrainie ma zupełnie inny charakter niż w Polsce. Tam jest opanowane przez wielkie agroholdingi. To nie są małe gospodarstwa rolne. W Polsce ten średni obszar gospodarstwa to dwanaście hektarów, ale na Ukrainie to jest ponad pięćset hektarów. Największe gospodarstwo na Ukrainie ma sześćset tysięcy hektarów. Tymczasem największe w Polsce ma zaledwie dwanaście tysięcy hektarów. Więc to jest zupełnie co innego. Tam normy są zupełnie inne, sytuacja jest zupełnie inna. Jeżeli pozwolimy na wolny handel żywnością z Ukrainy, to jest po prostu śmierć dla polskiego rolnictwa i do tego nigdy nie dopuszczę. Kolejnym wyzwaniem jest oczywiście ograniczenie biurokracji w rolnictwie. Co jakiś czas polscy politycy wymyślają różnego rodzaju głupoty po to, żeby zaszkodzić polskiemu rolnictwu. Jeżeli będę miał taką możliwość, to z najwyższą przyjemnością będę te głupoty blokował. Nigdy nie zgodzę się na jakąś piątkę przeciwko rolnikom, którą próbowało wprowadzić Prawo i Sprawiedliwość. Nigdy nie zgodzę się na likwidację Przymusową różnego rodzaju sektorów rolno-spożywczych w Polsce, sektorów produkcji mięsa chociażby. Nie zgodzę się na żadne ustawy łańcuchowe, organizacje, które próbują niszczyć polskie rolnictwo, już nie będą czuły się tak dobrze, jak w tym momencie. Po prostu nie będę im pomagał, nie będę ich wspierał w żaden sposób, będę stał na straży polskiego rolnictwa przeciwko ludziom, którzy chcą to rolnictwo zniszczyć. Uważam też, że należy wprowadzić szereg ułatwień, chociażby rolnicy nie powinni mieć żadnego problemu z tym, żeby wytwarzać energię na swoje własne potrzeby. Nie widzę też żadnego powodu, żeby ograniczać im możliwość stosowania różnego rodzaju rolniczych biopaliw, które wytwarzają sami ze swoich własnych surowców. Państwo nie powinno się do tego w żaden sposób mieszać. Należy też uprościć prawo budowlane dla gospodarstw rolnych, tak żeby budowa praktycznie dowolnych budynków na potrzeby produkcji na ich terenach rolnych, żeby nie była tak zbiurokratyzowana jak obecnie. Biurokracja jest prawie wszędzie zła, w rolnictwie też jestem przeciwnikiem biurokracji. Chciałbym, żeby ludzie mieli większą wolność w dysponowaniu swoim własnym majątkiem, żeby urzędnicy im się to w żaden sposób nie wtryniali. Podsumowując, rolnictwo jest niezwykle ważne zarówno dla polskiej gospodarki, dla polskich konsumentów, dla naszego bezpieczeństwa żywnościowego i polskie rolnictwo trzeba bronić przed zagrożeniami, które czyhają w tym momencie głównie z kierunku Unii Europejskiej i zamierzam te zagrożenia powstrzymać. Będę nie zgadzał się na Europejski Zielony Ład, nie zgodzę się na umowę z krajami Mercosur, będę sprzeciwiał się wszelkim kolejnym biurokratycznym absurdom, próby utrudniania życia rolnikom. Uważam, że sytuacja, w której rolnik nie może skupić się na produkcji, tylko musi spełniać kolejne regulacje, papierki, kolejne ograniczenia, kolejne jakieś inwigilacje, jest nie do pomyślenia. Rolnikom należy po prostu normalnie pozwolić żyć, produkować żywność, tym, żeby zajęli się tym, żeby na naszym stole była zdrowa polska żywność i do tego będę zmierzał, będę bronił polskiego rolnictwa oraz polskich rolników.
Coraz wyższe rachunki, coraz więcej afer, rekordowe zadłużenie. A dla nich największym problemem jest
Mentzen, Mentzen, Mentzena, Mentzena. Mentzena, z Mentzenem będę walczył do ostatniej kropli politycznej krwi, bo to jest szkodnik, to jest pasożyt.
Niektórzy się nabierają na to i chcą głosować na tego pana, dlatego że ma gładką buzię i wydaje się, że mówi tylko i wyłącznie o gospodarce.
Kłamią.
Pana Mentzena, który uważa, że tak naprawdę kobieta jest na wyposażeniu mężczyzny.
Obrażają.
Giertych napisał list do Sławomira Mentzena. Jesteś pan idiotą.
Nawet wyborców.
W jaki ludzki sposób też organizuje kobiety, to ja nie wiem, bo pan to Nie wypada, dzisiaj nie wolno powiedzieć, że kobiety nie myślą, ale mnie się wydaje, że tam to chyba mało.
Pewnie też niektóre.
Nie, no po to też jestem w, w polityce, żeby tacy ludzie i takie siły nie wygrywały.
Mainstream się boi, a my robimy swoje.
Sławomir Mentzen!